W tym filmiku zajmiemy się podstawami trygonometrii. Zaczniemy sobie oczywiście od oznaczenia naszego trójkąta od A, B i C. Jeden z kątów zaznaczymy jako alfa, drugi z kątów jako beta. Wiem, że może Wam się mylić taka ilość kątów, w sensie dwa aż, bo zazwyczaj te funkcje trygonometryczne są wyjaśniane na tylko jednym kącie, ale chciałbym umieścić po prostu pewną zależność między alfą i betą, żebyście to zauważyli. Pamiętamy, że są funkcje sinus, cosinus, tangens i kotangens. Oczywiście najpierw zajmiemy się sinusem alfy, cosinusem, tangensem, kotangensem. Sinus alfy to jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej. Od tego zaczniemy, czyli to jest A przez C. Teraz dla odmiany zajmiemy się tangensem. Tangens to jest przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta do przyprostokątnej leżącej przy tym kącie, czyli w tym wypadku A przez B. Zwróćcie uwagę, że i tangens, i sinus zaczynają się od tego samego boku, czyli leżącego naprzeciw alfy. I sinus oczywiście kończy się przeciwprostokątną, tangens drugą przyprostokątną. Cosinus alfa to jest bardzo podobnie do sinusa, tylko że przyprostokątna leżąca przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli B na C. Natomiast kotangens zaczyna się podobnie jak cosinus. Zwróćcie uwagę, cosinus, kotangens, sinus, tangens. Kotangens zaczyna się od B, czyli od przyprostokątnej leżącej przy kącie, do przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta. I teraz taki sposób, jakby to ująć, zresztą zobaczcie, jak ja to zapisuję. Kotangens beta i tangens beta. Specjalnie nie podałem tej samej kolejności, gdyż sinus alfa będzie równy kosinusowi beta. I teraz już wyjaśniam. Zwróćmy uwagę na kąt B tym razem. Tu już się nie patrzymy, tylko się patrzymy na betę. I przypominamy sobie, jaka była definicja kosinusa. Cosinus to jest przyprostokątna leżąca przy kącie, no i to jest ta przyprostokątna, ona leży bezpośrednio przy kącie beta, do przeciwprostokątnej, czyli A na C. Tak? Natomiast sinus bety to jest przyprostokątna niedotykająca tego kąta, czyli tu jest B do przeciwprostokątnej, czyli B na C. No i analogicznie tangens alfy jest równy kotangensowi bety, czyli A na B oraz tangens bety to B na A, czyli tu możemy również postawić znaki równości. Zapamiętajcie ten sposób, ten zapis, gdyż to się przyda w wielu potem przekształceniach trygonometrycznych i będziecie sobie mogli też poćwiczyć nazywanie tych kątów. W następnym filmiku spróbujemy sobie do różnych literek, liczb, pierwiastków ponazywać odpowiednie kąty, to czy tam, znaczy tak naprawdę nie kąty, tylko funkcje trygonometryczne. A tymczasem spróbujmy jeszcze raz powtórzyć sobie. Sinus, tangens zaczynają się tym samym, czyli kątem bokiem nieprzylegającym do alfy. Sinus i cosinus kończą się przeciwprostokątną i to niezależnie od kąta. Cosinus i kotangens zaczynają się od tego samego boku. Czyli sinus, tangens razem, cosinus, kotangens razem się zaczynają. Sinus i cosinus razem się kończą, a tangens i kotangens to są na odwrót. Tutaj zresztą to samo można zaobserwować. Tangens i kotangens to są na odwrót, kotangens i cosinus zaczynają się tym samym oraz sinus i tangens również zaczynają się tym samym. Ok, to na tyle by było.